Amerykańscy naukowcy mają nadzieję, że już w przyszłym roku będą mogli przywrócić do życia zmarłego po śmierci mózgu. Nieśmiertelność stanie się wtedy rzeczywistością. Biotechnolodzy działający w Bioquark w Stanach Zjednoczonych twierdzą, że nieśmiertelność jest realna i zamierzają wywołać sensację w świecie nauki. Naukowcy są przekonani, że w 2017 roku będzie możliwy powrót ludzi z martwych. Dotyczy to jednak tylko tych, u których zdiagnozowano śmierć mózgu. Ira Pastor, szefowa amerykańskiej firmy Bioquark, ogłosiła, że wcześniej ludzkość nie mogła sobie nawet wyobrazić, że proces śmierci mózgu może być odwracalny. Głównym problemem w całym tym procesie jest to, że organizm ludzki nie posiada zdolności do regeneracji ośrodkowego układu nerwowego, ale inne stworzenia posiadają takie umiejętności. Niektóre gatunki ryb i płazów są w stanie naprawić uszkodzony obszar mózgu, nawet jeśli został on śmiertelnie zraniony. Projekt Reanima ma na celu zbadanie potencjału współczesnej biomedycyny w odzyskaniu aktywności mózgu. Biomedycy planują przeprowadzenie testów na ludziach, którzy są uznani przez lekarzy za nieżyjących i są podtrzymywani sztucznie przy życiu przez specjalistyczną aparaturę. Badania potoczą się bardzo szybko, ponieważ naukowcy otrzymali stosowne pozwolenia, aby przetestować swoją metodę w praktyce. Jeżeli wyniki tych eksperymentów będą pozytywne, nie oznacza to od razu, że będzie możliwe uchronienie człowieka od starości lub zatrzymania akcji serca. Nowa technologia będzie użyteczna tylko w przypadku zatrzymania akcji mózgu. Trudno się dziwić, że w planach naukowców są także inne, o wiele większe badania. W 2045 roku biotechnolodzy zamierzają wprowadzić unikalną technologię przeszczepu mózgu do sztucznego ciała, które zasadniczo umożliwi ludziom życie po śmierci. W tym momencie warto wspomnieć, że już w XVI wieku wielki wieszcz Nostradamus przewidywał to wszystko. Z tym, że zgodnie z jego centuriami miało się to wydarzyć w 2015 roku. Francuski astronom i alchemik prorokował, że w roku 2015 ludzkość wymyśli eliksir życia, który da nieśmiertelność i zapewni długi żywot nawet do 200 lat. Według Nostradamusa ludzie nie będą jednak szczęśliwi z tego powodu, ponieważ dożyją silnego promieniowania słonecznego, które wypali wszystko, co żyje. Prorok przewidywał także śmierć czterech światowych liderów i początek serii wielkich konfliktów zbrojnych. Zdaniem Francuza Niemcy i Francja będą cierpiały z powodu poważnego kryzysu gospodarczego, a w Stanach Zjednoczonych nastąpi potężne trzęsienie ziemi, które zapoczątkuje katastrofę humanitarną. Włochy mają zostać zalane przez lawę z Wezuwiusza, a na całym świecie zostaną zniesione podatki. Znikną bariery językowe nie tylko między narodami, lecz także między człowiekiem a zwierzęciem. Oczywiście wiązanie proroctw Nostradamusa z nowinkami medycznymi pojawiającymi się na przestrzeni ostatnich lat to co najmniej lekka przesada. Ale ostatnimi czasy trudno nie zauważyć, że dzisiejsi naukowcy w swoich odkryciach coraz bardziej zacierają granice między życiem a śmiercią. Trudno nie odnieść wręcz wrażenia, że w ciągu nadchodzących lat postęp techniczny może naprawdę doprowadzić nas do nieśmiertelności.